Jesteśmy w Warszawie!
Na ławeczkach i krzyczą do siebie. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej.
Dzień dobry. Robiąc naszą ankietę na temat programu TapMadl Zostań Modelką, zatrzymaliśmy się w historycznym miejscu ważnym dla wszystkich Polaków.
Tutaj bowiem od kwietnia aż do sierpnia stał pamiętny nam krzyż, o który była toczona codziennie draka.
Gdzie jest krzyż? Takie pytanie zadaliśmy.
Proszę Państwa, gdzie jest Polska? Gdzie w tym wszystkim jest nasz patriotyzm, Nasza wspólnota?
Gdzie jest krzyż?
Kiedy umierał papież Jan Paweł II, wszyscy mówili: zjednoczymy się. Czy na pewno dla 21 Liceum imienia Bolesława Prusa mówił Adam Małaszewski. Patrycja Dąbrowska. Znajdujemy się w Złotych Tarasach. Specjalna relacja dla 21 Liceum Ogólnokształcącego.
TV Plus 21.
Tak jest. Co możemy powiedzieć? No, pełno szkła. Jeżeli no dużo śniegu by spadło, to ja sądzę, że to by po prostu pierdykło, no. Co więcej.
Nie możemy znaleźć żadnej restauracji.
Próbujemy znaleźć Burger Kinga. Nie wiem, czy to znajdziemy, ale...
Polski burger się mówi. Lej te kole.
Tak, dokładnie, ja nie wiem, o co chodzi.
Lej te kole.
Ale gdzie jest Polska?
Gdzie jest krzyż?
Tak, dziękujemy. W specjalnej relacji Karolina Walczak, Adam Małaszewski i Patrycja Dąbrowska.
New York, New York.
Dlatego jestem za wersją męską TapMadl Zostań modelem.
Hi, Joanna Krupa. Witajcie! Dziś okaże się, która zostanie TapMadl.
Nagrodą dla Top Model jest kontrakt z marką Max Factor. Trzyletni.
Do wygrania jest sława, pieniądze i wielka kariera. Jesteście gotowe? Przed wami piękne, mądre i seksowne finalistki. TapMadl, zostań modelką.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 Satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction. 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 Satisfaction.
Make me proud.
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna zig a zig ah. If you want my future, forget my past. If you wanna get with me, better make it fast. Now don't go wasting my precious time. Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna zig a zig ah. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Make it last forever.
Ma fajny śmiech i ma fajny głos muzyczny.
Adaś, Adaś, nasz Majmanik. Jak Adaś nie wygra, to będę zawiedziona. Dla mnie po prostu wszyscy muszą zostać top model.
Fajna to twarzy.
Nie, Adaś. Adaś zajmie trzecie miejsce. Będzie zaraz za podium albo jeszcze nawet na podium. Adaś jest osobą, która musi być na podium. Koniecznie. Jak nie w tej edycji, to w następnej.
On jest bardzo wysoki i szczupły, więc nadaje się na modela. Ale no oczywiście nie dorównej Karolowi, tak?
Wysoki, blond włosy, no.
Adaś się super uśmiecha.
Mam na imię Adam. Chodzę do pierwszej B klasy europejskiej. Mieszkam w Śródmieściu. Gotuję rybę.
A czym się interesujesz, Adasiu?
Bardzo lubię chodzić do kina, słuchać muzyki. Chcę być gwiazdą. Chcę być TapMadl.
Dawid, co jest dla ciebie ważne?
Ja tutaj tak zauroczony tą wypowiedzią Karoliny zupełnie odjechałem. Słuchajcie, no dla mnie co jest ważne? Nieskazitelne proporcje, co nasze modelki posiadają po prostu.
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, yeah, baby, baby, yeah, take it, yeah, yeah. Come here, rude boy, boy, can you get it up? Baby, baby, yeah, take it, yeah, yeah. Tonight I'ma let you be the captain. Tonight I'ma let you do your thing, yeah.
Tak, po prostu, no nie wiem, jego figura jest taka nienaganna, jest taki cudowny, jego nogi, ojejku, nie mogę po prostu nadziwić się, jak on to zrobił. Nie wiem.
W miarę wysoki, to jest plus.
Najprzystojniejszy, najpiękniejszy, tylko naj. Po prostu, przepraszam bardzo, Karol, jeśli to słyszysz, to wiedz, że z całego serca cię kocham i będziesz w moim sercu zawsze.
Wszystko już zostało powiedziane.
All the single ladies, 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 all the single ladies. Now put your hands up, up in the club. We just broke up. I'm doing my own little thing. You decided to dip, and now you want a trip, 'cause another brother noticed me. I'm up on him, he up on me. Don't pay him any attention. Just cry my tears, gave 3 good years. You can't be mad at me. 'Cause if you like it, then you should've put a ring on it.
On jest pruski.
O, pruski, pruski. No, jak wiecie, pan Kaiser powiedział, że jest samcem z górnej półki. No, w zupełności się z nim zgadzam, no. Ten zegarek, nie no, boski, no słuchajcie. Myślę, że dziewczyny najbardziej na niego liczą. I jest faworytem po prostu wszystkich. Pruski, trzymam kciuki.
Pruski, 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 uroczy. Jego włosy. Ten jego niebiesko-szaro-czarny wygląd. Jezus, można się rozpłynąć naprawdę.
Taki zwierz, no. Człowiek pierwotny, seksowny swojej dzikości. Pruski włosami zarzuciłby i wszyscy by się w nim zakochali. Ale oczywiście Karol, no Karol, przepraszam, ale Karol wygrywa.
To jest młody Parys, także ogólnie Pruski.
Właśnie.
O, korzystając z okazji, chcieliśmy zaapelować. Pruski, masz założyć Facebooka.
Tak, w ogóle musisz.
Teraz.
W ogóle nie ma mowy.
Teraz, natychmiast.
Ga ga ooh la la, ga ooh la la, ra ra Roma Roma ma ga ga ooh la la, ga ooh la la, ra ra Roma Roma ma ga ga ooh la la. What's your bad romance? I want your ugly, I want your disease. I want your love, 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 love. I want your love. Yeah. I want your drama.
Fajną czuprynkę ma, ja też bym chciała mieć takie włosy jak on.
Ja nie wiem, ile on je hodował, ale po prostu jego hodowanie było po prostu godne zachodu.
Słucha dobrej muzyki, no to jest chyba jego największy atut, no. Wygląda dobrze, uważam, no.
Bardzo sympatycznym kolegą. Uwielbia chodzić na koncerty. No, bardzo sympatyczny, miły chłopak. Myślę, że ma szansę zostać top model.
Myślę, że pewna podkultura, która interesuje się muzyką rockową, głosowałaby na niego.
Everybody likes to. Everybody wants to. 'Cause I'm tired of all the boys who don't like to dance. And if you don't like to dance, you don't stand a chance. So why you standing in the corner with your arms all folded when you know that she's ready to dance right up on ya? You got the money, money, she's got the hottie body. We wanna party.
Patryka Szulca. Ma fajną czuprynę.
Używa cudownej odżywki do włosów Pantene Aqualight i myślę, że to jest sekret jego przepięknych włosów.
Taki afroman, nie?
Ja myślę, że jego fryzura zrobiłaby wielkie wrażenie na jurorach.
Prezes, jego bujne rączki, które nie mieszczą mu się w czapce, cały czas na to narzeka, po prostu czasami się nie da tego słuchać. Ale prezes, no, mógłby zająć jakieś tam miejsce na podium.
Mądry! Też się plusuje, nie? Inteligencja jest ważna.
You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you want my heart, and we will never, ever, ever be apart. Are we an item? Girl, quit playing. We're just friends, what are you saying? Said there's another, and look right in my eyes. My first love broke my heart for the first time, and I was like, baby, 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 oh, like baby, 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 no.
Jest zgonem. Jest zgonem.
No tak, zgonu, zgonu. Myślę, że najlepsze, co w nim jest, to to, że lubi imprezy i jest szalony po prostu, no jest szalony, no.
No, zgon i nic więcej.
Powiedzieć, jest nasz zgonu. <laughs> Nasz zgon to jest król parkietu, to już w ogóle dla mnie wow, zgon, musisz wygrać.
Swoją osobowością powaliłby na kolana wszystkich. Nikt nie nadaje się na TapMadl tak jak Zgoniu. Zgoniu jest super.
Niech opowie teraz o sobie.
Witam. Jestem Bartek. Bardziej znany w tej szkole jako Zgon. Zupełnie nie wiem dlaczego. Moim hobby jest zdecydowanie sport. Nauka nie, raczej nie, ale lubię imprezy, tak. O właśnie, szukam zaproszenia na Sylwestra. Jestem z klasy pierwszej B, najlepszej w tej szkole oczywiście.
When you walked through the door, it was clear to me you're the one they adore, who they came to see. You're a rock star. Everybody wants you. Yeah. Who can really blame you? We're the ones who made you.
Back by popular demand. Now pop a little Zantac for antacid if you can. You're ready to tackle any task that is at hand. How does it feel? Is it fantastic? Is it grand? Well, look at all the massive masses in the stands. Shady man, no, don't massacre the fans. Damn, I think Kim Kardashian's a man. She stomped him just cause he asked to put his hands on a massive gluteus maximus again. Squeeze it and squish it and pass it to a friend. Can he come back as nasty as he can?
O Arturze można powiedzieć wiele dobrego. Bardzo uczynny, pracowity, też to taki chłopak tak pracuje, wszystkie prace domowe, naprawdę. Ale, no przepraszam, ale Karol. Karol wygrywa.
Zaradski, no też jest fajny.
Kurde, jego karnacja po prostu zwala mnie z nóg, ja nie wiem. Chciałabym być tak opalona przez cały rok jak on i naprawdę jego włosy lśnią za każdym razem. Uwielbiam go, jest moim największym faworytem.
Zaradskawa, no Zaradskawa, te jego loczki, te jego oczka, no może zabajerować.
Otrzymasz takie hypnotizing.
Artur, typowy imprezowicz, człowiek renesans.
Everybody listen all over the world. I got a story about my favorite girl. Wait a minute.
Oh, my baby's sexy for show. I had to have him when he walked through the door.
Wait a minute. She was about to drive me insane. She comes with drama while I'm giving her change. Wait a minute.
I'm focused, but I'm losing control. He only wants me for my body and soul.
Girl, why you do me like that? You take all my money, can't even call it.
No, nie trzeba się czułem, no Stasiu to Stasiu, tak?
Stanisław jest troszkę za niski, jednak uważam, że jego facjata bardzo pasuje do TapMadl.
Stachu jest żółty.
Bo Staś to jest klasa sama w sobie, poza urodą, poza wzrostem, blond włosami, tak, tak, słowiańska uroda, to jeszcze na dodatek jaki on ma poczucie humoru ironiczne. No.
Stachu jest spod pachy.
Bo Stasiu jest blondynem.
Zjałaś.
For those who don't know me, I can get a bit crazy. Have to get my way up 24 hours a day, 'cause I'm hot like that. Every guy everywhere just gives me mad attention, like I'm under inspection. I always get a 10, 'cause I'm built like that. I go through guys like money flying out the hands. They try to change me, but they realize they can't. And every tomorrow is a day I never planned. If you're gonna be my man, understand. I can't be saved, I can't be saved, I can't be blamed. I can't, can't, I can't, can't be saved.
Piotruś, no Piotruś, ja myślę, że Piotruś też byłby świetnym TapMadl.
Wysportowany, to się liczy oczywiście, ale też jest moim zdaniem trochę za niski.
Piotrek, no jest też uroczym <laughs> chłopakiem.
Myślę, że też ma jakieś szanse, ponieważ jest uwielbiany przez kobiety i kobiety kręci to, że słucha disco polo i myślę, że to daje mu przewagę nad resztą chłopaków.
Jest Konstantynowiczem. Kilowe lasek. Ma wiele lasek, nie?
Blondyn to już ma plusa. Wysportowany to kolejny plus. Ale jest troszeczkę za niski na modela, chociaż wyobrażam sobie go w koturnach.
To będzie trudny wybór. Nie wiem, Patryk, Adaś.
Myślę, że Karol. On ma tyle fanek.
Tak, Adaś, Adaś. Wybrałabym Charlesa Rychtę.
Moim zdaniem wygra Adaś. Ten wysoki, szczupły, jak bardzo przystojny mężczyzna, który na dodatek jest wesoły, roztargniony i ma to uwodzicielskie spojrzenie. On wygra z całą pewnością.
Moim zdaniem klasowy TapMadl wygra bez dwóch zdań Karol.
Uważam, że nasze polskie klasowe męskie TapMadl wygra z Goniu.
Moim zdaniem, kto może wygrać? Czyżby król Karol? Nie, no myślę, że Karol jest faworytem. Myślę, że większość osób go wybierze. Kto jeszcze może wygrać? Może Szul? Może prezes? Może takie starcie? Król vs prezes? Kto wie?
Karol. Tak, on najbardziej się nadaje do tego, żeby być top model.
Ja jestem w was zakochany po prostu. Ja nie wiedziałbym, kogo wybrać.
Pozdrawiam mamę, ciocię i brata, którego nie mam. Pozdrowienia, Karolina.
Pozdrowienia, no to oczywiście dla całej klasy, dla Misi, dla Zgona, dla Piotrka, no dla Szula, dla wszystkich, w ogóle wszystkich całej klasy, dla pani mister kochanej Oleksik i dla wszystkich.
Chcę pozdrowić wszystkich chłopaków, o których mówiłam i o tych, których nie mówiłam. I nie wiem, co mam powiedzieć, to pa.
Mamusiu, pozdrawiam cię.
A jakieś kogoś?
I Sandra, pokaż cycki.
Kogoś jeszcze?
No i Kotlicka. Kotlicka, mów szybciej, bo cię żółw dogoni.
Pozdrawiam
Moją mamę.
mamę Martyny, swoją mamę, wszystkie mamy pozdrawiam, bo mamy są fajne. Pozdrawiam stłuczony talerz Asi. Asię też pozdrawiam.
I pozdrawiam wszystkich oglądających.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy Karola!
Właśnie Karola! Adriana, którego nie ma. Adrian, pozdrawiamy cię. Zostaniesz naszym TapMadlem. Ty już wygrałeś.
Szkoda, że cię nie było miesiąc w szkole, no wiesz.
Też jak nie przytyłeś.
To nasze finalistki. Głosujcie. Każda z nich może być TapMadl.